Siemaneczko.
Elo.
Co tam u ciebie?
Dobrze, wszystko jest ok.
Dobrze, no a co to za furka?
Dzisiaj mamy Volvo XC90, 2017 rocznik, 320 koni, dwulitrowy wtrysk bezpośredni. Zamontowaliśmy tutaj instalację BRC Maestro w kwocie na dzień dzisiejszy 7,5 tysiąca. Co mogę powiedzieć, na każde 100 tysięcy kilometrów zaoszczędzimy okolice 52 tysięcy, także jest to kwota spora.
Sporo, co?
Spora.
Sporo to pewnie nie masz do pokazania pod maską, co? Mało, poukrywałeś wszystko.
Nie, no trochę jest widocznych rzeczy, także zapraszam do środka.
Tak?
Tu od góry mamy reduktor, wtryskiwacze mamy pod obudową, po lewej stronie jest jeszcze filtr fazy lotnej, no i komputer sterujący nam całym układem gazowym.
Co tam masz?
Także teraz zapraszam do środka. Witam w środku, przełącznik na życzenie klienta, tam gdzie kiedyś była popielniczka, a teraz jest tylko schoweczek, także zamykamy, jest niewidoczny.
Fajnie to zrobiłeś.
Także zapraszam zaraz do wlewu i do zbiornika. Wlew mamy pod klapką, pełnowymiarowy, także nie musimy dokręcać żadnych końcówek.
No i jaki zbiorniczek, powiedz?
Zbiornik tutaj nieduży, 44 litry.
No.
Zasięg myślę, że w granicach niecałych 300 km.
Mhm.
Zwrot instalacji nastąpi po przejechaniu 14 tysięcy km. Agnieszko, pomachaj do widzów.
A kuku.
Także zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.